Woda leci.
I 15:41. I zbliżamy się powoli do krzyżówek leśnych. Mama posila się cukiereczkiem. Chciałem dać wody, ale mówię, że wody nie chcę, zwłaszcza że chce jej się troszeczkę sikać. I najniższy punkt w trasie do świątyni. A ja planuję dzisiaj zrobić długi spacer. Oj, zaplanujemy zrobić długi spacer, bo wczoraj był tylko krótki. A, bo wczoraj straszyło deszczykiem, którego nie było. No, ciekawe, czy dzisiaj w nocy będzie. Alert był, że może się zdarzyć. To dzisiaj mamy 29 sierpień, godzina 15:43. No i tyłem do słońca jesteśmy. Słońce na południowym zachodzie, a my idziemy na północny wschód. O, słoneczko spogląda zza pleców. Oj, spogląda słoneczko zza pleców.
No, szkoda, że Bartek wtedy, jak żeśmy się umawiali, nie przyjechał po nas, bo może by mama od tamtego czasu częściej zdecydowałaby się na takie spacerki krótkie jak ten. Ale widocznie musiał ktoś mu odradzić. Pewnie mama i żona. Bał się, że zamordujemy babcię. A babcia, jak widać, radzi sobie jeszcze całkiem nieźle. Tylko nie ma motywacji do spaceru. Ale już jak wyjdzie na spacer, to już sama przecież wyszła z domu, bo ja się ubierałem. Kazałem jej iść już chodnikiem, ulicą. I doszła, zanim ja się ubrałem, a też szybko się ubierałem, doszła aż do ósemki. Od szesnastki do ósemki, to jest czternastka, jedno podwórze, dwunastka, drugie podwórze, dziesiątka, trzecie podwórze, ósemka, czwarte, cztery podwórza przeszła sama. Cztery podwórza przeszła sama. Po takim długiej nieobecności niechodzenia. Także radzi sobie całkiem, całkiem dobrze, jak na swoje lata. Nawet chłopcy ją podziwiają. Dwóch chłopców o tam stoi i podziwia, jak to mama sobie dobrze radzi. Oj, nawet chłopcy podziwiają, że taka pani starsza w takim upale i jak sobie ładnie jeszcze radzi. No, czy dzisiaj znajdziemy jeszcze jakąś jagódkę? Tutaj przy drodze te jagódki wszystkie wyzbierane, ale tym ostatnim razem, żeśmy byli, to żeśmy jedną jagódkę, dwie jagódki żeśmy znaleźli. Dwie jeżyny i dwie jagódki. No teraz nie widzę. Teraz nie widzę, może tam dalej. Bo tam dalej żeśmy znaleźli. 2 tygodnie temu byliśmy. O, tu będziemy trochę w słońcu. I tu będziemy trochę w słońcu. Słoneczko właśnie na plecy nam zagląda. Zagląda nam słoneczko na plecy. To my w takim razie zrobimy odpoczynek od filmowania.